Witam wszystkich. Na dworze zimno. A ja sobie w piecyku palę i trochę ogarniam tutaj. Chciałem sobie ogarnąć ten stolik, żeby coś zacząć sobie robić. No i tak nie skończyłem jeszcze robić yy, porządku, aczkolwiek jest duży sukces, bo wszystko to, co było, jest już w kuwetkach. <laughs> Duża część jest wyrzucona. Jeszcze tutaj przebieram, aczkolwiek yy, przypomniało mi się o tym yy, powerbanku. Rozebrałem go dla Was, żebyście już wy to nie musieli tego robić. I ogólnie to wygląda tak. Yy, jaka to jest marka, to nie wiem. Max Synergy. Yy, no i tak, patrzcie, to wygląda. Zresztą z niego już nic nie będzie. Ja myślałem, że tu coś się zmieni, ale to raczej nie zmieni się pewnie całego, całego tego powerbanka, aczkolwiek no, zaraz wam pokażę. Mm, tu jest to, to też widać, że to jest odklejane i powinno być przyklejone, ale nie było. Znaczy, pewnie powinno być przyklejone z tej strony. Aczkolwiek tutaj to jest klejące i może tu było przyklejone, nie wiem. A bateria jest niestety w takim paku. Nie są paluszki, więc tym bardziej, tym bardziej źle to wygląda, gorzej. <clears throat> I ja już go nie będę używał, bo jak ona już puchnie, to, to nic dobrego to nie oznacza. Nic dobrego to nie oznacza. I teraz pytanie. Jest taka wypuklona. Kupić drugi taki sam, czy teraz inny? A może, a może wy macie jakieś takie mm, właśnie takiego MagSafe'a, którego możecie polecić. Ten ogólnie nie był zły, no dopóki nie zaczęła tutaj, o, tu, tu jest płasko, z tej strony wybuliło. Tu wybulone jest takie. No i to jest, jest elektrośmieci. Nie będę nawet tego próbował już chyba nic reanimować. Tylko trzeba po prostu kupić drugi.
No, tak to wygląda. No, tego do śmietnika nie można, tylko musi trafić na elektrośmieci, więc teraz to złożę. Nawet może już nie będę składał. No i tak, trochę sobie tu posprzątałem, ale jeszcze na regałach też mam trochę ułożone. Tu jeszcze burdel jest cały. Tamta strona jest ok, pusta i nie chcę przerzucać tego tam, bo zaraz tam zagracę, więc po prostu tu trzeba wszystko to poukładać gdzieś, poustawiać. Tu jeszcze z domu takiego hokera Magda wyrzuciła. To sobie wziąłem i sobie tak, yy, tu sobie jeszcze włączam YouTube'a, słucham. Jak sobie tutaj segreguję wszystko. No. Co jeszcze? Jeszcze jedna rzecz. Słuchajcie, yy, mam yy, kupione we Francji cztery opryskiwacze zawieszane. Cztery takie same. Yy, różnią się po prostu tam, nie wiem, przeważnie chyba mają tysiąc litrów. To jest Bertu. Bertu, belki są od osiemnastu do dwudziestu czterech, czyli chyba jest osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery. Coś takiego, tak mi się wydaje. Musiałbym jeszcze popatrzeć dokładnie. I no takie kurczę całym pakietem. I tak, może ktoś jest chętny kupić taki cały pakiet czterech opryskiwaczy. Tylko poważne, znaczy poważne oferty. No ja to mam jakoś wycenione i yy, odezwać się na maila. Jak ktoś jest yy, zainteresowany, to możecie się odezwać na maila. Może od razu cztery takie opryskiwacze ode mnie wziąć w pakiecie, a jak nie, no to będzie sprzedawany każdy z osobna. Yy, nie wiem, czy mi się to zmieści wszystko na raz. I Magda już się śmieje, już musia, musiał yy, yy, pożyczyć tą lawetę, co <laughs> Grzesiek z gry o plon wozi, ośmiu i pół metrową. To nie jest głupi pomysł, żeby wziąć taką ośmiu i pół metrową lawetę wypożyczyć. No bo to w sumie waga to żadna jest. Jeden na samochód i trzy na przyczepę, tylko że na moją przyczepę weszłyby maksymalnie dwa. Trzeci by wlazł, ale całe te, całe te lance by wystawały do tyłu. Więc to też odpada.
A można by było do przodu poustawiać. Tylko czy jak ustawimy do przodu, to teraz tak, w samochodzie lance do tyłu, a w przyczepie do przodu i one będą kolidowały przy skręcie. W samochodzie lance do przodu nie bardzo to wyjdzie chyba. I wtedy wszystkie do przodu. Nie mam dokładnych wymiarów tego opryskiwacza, więc to nie jest takie łatwe, żeby to tak zaplanować, a najbezpieczniej to by było właśnie wziąć taką długą przyczepę i pojechać to na raz przywieźć. I mówię, jak będzie ktoś chciał w pakiecie cztery te opryskiwacze, zdjęcia mam, mogę podesłać, to się odzywajcie. Cenę podam na maila. Nie będę tutaj podawał ceny, bo jest dziesiątki tysięcy osób, które mnie ogląda, niezainteresowanych, więc to jest yy, szkoda waszego czasu na tłumaczenie, na pisanie, że to, że tamto, że taka cena, że to, że to. Yy, Grzesiek też ostatnio, widzieliście, yy, jak to się mówi, ile złomu przywiózł i to, to się posprzedaje, no. Takie, tak, takie są realia w Polsce, takie są czasy, że bardzo dużo osób bawi się w gospodarkę i dla nich takie, takie tanie sprzęty to, to są, można powiedzieć, zbawienie. Nikt już się nie chce bawić yy, dzisiaj w rozkładanie i składanie opryskiwacza ręcznie. Tylko każdy chce mieć przynajmniej hydraulicznie rozkładany. Nie każdy chce mieć ciągany, jakiś tam wielki. Kolejna sprawa jest taka, że jak się nie sprzeda w pakiecie, to będę sprzedawał po prostu na sztuki i mam nadzieję, że któryś z opryskiwaczy zostanie mi i zrobię z niego po prostu, nie wiem, wydaje mi się, że ten dwadzieścia cztery to jest taki, który może się nie sprzedać i on po prostu pójdzie do sprzedania osobno belka, yy, jakieś tam na części, po prostu pójdzie na części. Belka do sprzedania, zbiornik zostawię sobie naprzód do, yy, do mojego, do mojej Amazonki dołożę i tak to się pewnie skończy, więc mówię, nawet, nawet to są opryskiwacze w cenie złomu, można powiedzieć. I nawet jak chcecie kupić zbiornik taki przedni, to zobaczcie, jakie są ceny przedni, przedniego zbiornika, więc yy, sam ten opryskiwacz to można powiedzieć jest w cenie przedniego zbiornika. I rozglądałem się, żeby kupić taki zbiornik. No to powiem wam szczerze, że już lepiej cały taki opryskiwacz kupić. Już lepiej kupić cały taki opryskiwacz. Nie wiem, sprzedać go na części, Yy, nie wiem, w sumie jeszcze nie mam koncepcji, jak zrobić przepompowywanie z tego zbiornika przedniego na tylny. Wydaje mi się, że yy, wydaje mi się, że albo zastosuję to yy, przez Amazonkę, przez tą pompę do, do zasysania, albo po prostu yy, dołożyć silnik hydrauliczny do pompy, tej, która będzie przy opryskiwaczu, i po prostu hydraulicznie yy, dźwignią przełączając, ta pompa będzie się obracała i będzie przepompowywała do, do opryskiwacza, tą ciecz do opryskiwacza głównego. Chociaż no, wszystko ma swoje zalety i wady. Yy, bo trzeba byłoby to zaraz zrobić jakiś obieg, żeby tam mieszało ciecz zrobioną. Yy, trzeba byłoby płukać ten zbiornik. Yy, no to nie wiadomo w ogóle, jak to podejść do tego, bo to nie, nie jest fabryczne. Czy, yy, czy po prostu rozrobić yy, na przykład tysiąc litrów w Amazonce i przepompować to tam i później wyssać, czy po prostu nalać czystą wodę mieć i na polu rozrabiać, czy, yy, czy rozrabiać w tym przednim zbiorniku. Kurde, to takie jest, wiecie, jak jest fabrycznie wszystko ładnie ra- razem, no to tam jest, yy, wszystko się robi automatycznie, płukanie, przepompowanie. Sobie możecie zaznaczyć, i od ilu ma wam y, zacząć wypompowywać, no i takie różne rzeczy, wiecie, jak to w Amazonce jest w tym zestawie z fronttankiem. A tak to yy, zacząłem się tak zastanawiać i to tak ciężko powiedzieć w sumie, powiem wam, jak to najłatwiej zrobić. Znaczy no, najłatwiej to by było chyba yy, poprowadzić przewody i tym zaworem. Jest taki zawór, który wypompowuje z opryskiwacza, czyli by wypompowywał, rozrobiłbym, przypuśćmy, tysiąc litrów, jak tam tysiąc litrów, to rozrobiłbym tysiąc litrów, wpompowałbym tam i rozrobiłbym cały tylny opryskiwacz, a później bym po prostu wciągał to z tamtego opryskiwacza. Tak mi się wydaje, że to by było chyba najlepiej, bo tak to zaraz, to trzeba yy, silnik hydrauliczny, no to nie problem, ale to zaraz założyć, to trzeba zaraz przewody hydrauliczne mieć wyjścia z przodu, yy, to trzeba byłoby też jakoś yy, tą pompę podłączać, te zawory przełączać, żeby ona tam mieszała, żeby ona tam wypompowywała. Hmm, powiem wam, że nie wiem, jakoś tak się zastanawiałem, że to chyba najlepiej by było podłączyć się pod, pod ten opryskiwacz tylny.
Możecie napisać, jak wy macie to zrobione i jak to się sprawdza w praktyce, bo to, że ktoś ma tak zrobione i tak i jakoś to działa, to ok, ale w rzeczywistości może być yy, no, udręką jakiś tam, jakiś tam system stosowany. Dobra, zacząłem o tym, a zeszłem już na inne tematy, no ale chciałem to wszystko właśnie w jednym odcinku powiedzieć o tych opryskiwaczach. No i trzeba będzie się zaraz jeszcze wybrać, póki nie ma mrozów. Yy, póki nie ma mrozów, trzeba by się wybrać po te opryskiwacze. Tylko poczekamy może, aż Grzesiek przyjedzie. <laughs> Przyczepa będzie wolna. Eee, więc no, tak mi się wydaje, że to by było najlepiej tak zrobić. Yy, taką ośmio, ośmiometrową czy ośmiu i pół metrową przyczepę. I wtedy spokojnie stawiamy trzy, nawet w jakiejś tam odległości dużej. Nie musimy tak ściskać. Tu pewnie belka nie będą, nie będą gdzieś tam pasować, jakbym miał u siebie to wszystko ściskać. A tu po prostu stawiamy, pasujemy, znaczy no, no, pasami obwiązujemy i jedziemy, co nie? No. Dobra, ja tutaj się dalej dłubię. Powiem wam jeszcze, ile mam, ile mam tutaj stopni, bo jak byłem na obiedzie, byłem w domu, to mi troszeczkę przygasło, ale było dwanaście stopni, teraz jest dziewięć. A na dworze jest zero, jeden, jeden stopień na plusie. I nie ma wiatru, więc yy, powiem wam, że jakoś tam daje się ogrzać to. Tylko mam jeszcze tutaj szczelinę i pod tymi, tamtymi drzwiami mam szczelinę. Yy, no i w sumie, no w sumie wszystko jest w miarę uszczelnione. Tutaj tylko brakuje trochę ściany. Yy, To tam kawałeczek. No i te drzwi. Ta przednia ściana w ogóle jest, nie jest ocieplona. Więc yy, w mróz może być średnio. Tu jeszcze muszę yy, uszczelnić. I tamte te, te, te dziury, bo tamtymi też pewnie wywiewa sporo. Dobra. Miłego wieczoru. Trzymajcie się, na razie. Cześć. Cześć.